Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream, in this lazy weekend.
Cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Ja mam dzisiaj w czwartek, wy jak dobrze wszystko pójdzie, obejrzycie tego vloga w piątek. Mam wolne, więc postanowiłam, że się do Was dzisiaj odezwę. A co? Mam chwilę wolnego, więc chwilę do Was zagadam. Zrobiłam sobie kawę już drugą dzisiaj. Gołębie mnie budzą od samego rana. Co prawda mężuś miał na ranną zmianę, poszedł od szóstej, ale jeszcze kimnęłam się chwilę o tej szóstej i dospałam do siódmej, bo o siódmej to już pobudka zaserwowana przez gołębie, których nie znoszę na balkonie. To ich gruchanie doprowadza mnie po prostu do rozstroju nerwowego. Chodzę i gonię, bo nie chcę, żeby tutaj się gdzieś zagnieździły, zrobiły sobie gniazdo. Jedno jest pewne, wiosna się zbliża, bo teraz one są nie do ogarnięcia. Te nasze tutaj gołębie osiedlowe. Pokażę Wam rośliny, które przygarnęłam z O B I. Zresztą Wy już tutaj widzicie je. Są to storczyki. Bo wspominałam Wam w ostatnim vlogu, że pojechaliśmy do O B I. Tam wpadły mi w oko dwie rośliny, oczywiście kwitnące. Pojechaliśmy w okolicach walentynek. Mężuś specjalnie mnie celowo tam zabrał do O B I, żebym sobie wybrała jakieś zielone. Podpowiedział mi co nieco, z czym by on z O B I dla mnie wyszedł, ale że ja przeszłam między storczykami, które pojawiły się akurat w nowej dostawie, to w oko wpadły mi dwa i powiedziałam, że te, które on mi proponuje, owszem, są fajne, ale ja bardziej jednak będę tym razem zadowolona, jeżeli kupimy te storczyki. I wyszliśmy z O B I z dwoma storczykami, już Wam pokazuję jednego z nich, tego miałam w zeszłym roku, ja je mam nadal, ale one jakoś nie kwitną i wiem nawet dlaczego. Jest zima, jest chłodno, stoją w witrynce, niby w podświetlonej, ale wiadomo, storczyki potrzebują znacznie więcej światła, a miejsca u mnie na parapetach brak. Więc te, które mam, nie kwitną, ale rosną. I tutaj y, wybrałam sobie takiego jednego. Zobaczcie, jakie ma piękne wybarwienie tych swoich płatków. No, śliczny jest. Zależy, jak światło pada. Taki z kropeczkami po środku.
Tak jak mówię, miałam go w zeszłym roku, kwitnął mi, w tym roku nie chcę, więc kupiłam sobie, żeby po prostu mi tutaj stał na blacie kuchennym i cieszył oko. To jest jeden ze storczyków i już Wam pokazuję drugiego, takiego jeszcze w swojej kolekcji do tej pory nie miałam. I drugi wygląda tak. Obydwa storczyki nie były jakieś specjalnie drogie, ich cena nie była wygórowana, bo za jednego zapłaciłam bodajże pięćdziesiąt złotych, a za drugiego czterdzieści coś, czterdzieści osiem, więc cena jak za takie odmiany kolorowe, barwne, całkiem fajna. Tutaj takie płatki ma drugi storczyk. Jeszcze całkiem sporo mają tych pączków, więc przez jakieś dwa trzy miesiące myślę, że oko będą cieszyć. Z takimi dwoma storczykami wróciliśmy z O B I do domu. Ale to nie koniec naszej wycieczki do O B I, bo po tych walentynkach to mężuś nie dał za wygraną i stwierdził, że tak czy siak roślinę kupujemy, więc skoczyliśmy jeszcze raz do O B I w tygodniu i przygarnęliśmy tą roślinę, którą on mi proponował. Za chwilkę przejdziemy do dużego pokoju i pokażę Wam, co to za roślina. Ale zanim, to powiem Wam, że piętnastego lutego mężuś wysiał już nasiona pomidorów. Będziemy mieć cztery rodzaje. Jakąś końcówkę miał chyba koktajlowych, tych malutkich, czerwonych. Nie wiem dokładnie, jaka to odmiana, więc Wam już nie pokażę, bo opakowania nie znalazłam. Nie wiem, czy już wyrzucił po prostu, bo nasiona się skończyły. Ale tutaj Wam pokażę pomidory, które będziemy mieć w tym roku na działce. W zeszłym roku powiem Wam, że ten sezon był taki średni. Dwa lata wcześniej był super, pomidory były ok. Z tym, że mieliśmy bardzo dużo tych pomidorków malutkich, cherry, za dużo. Teraz będzie ich mniej i stwierdziłam, że najlepszym wyborem będą zwykłe, malinowe, bez kombinowania i wysiane samemu, bo kupowaliśmy kilka takich już większych sadzonek, oprócz tych naszych małych na wiosnę i one znacznie różniły się od odmian, które kupowaliśmy. Wyrosło coś po prostu innego. W tym roku będziemy mieć trzy podstawowe pomidory, oprócz tych właśnie koktajlowych mniejszych, a mianowicie Red Pear. Była to odmiana pomidora, którą mieliśmy w zeszłym roku. Czy on był taki gruszkowy? No nie powiedziałabym, ale dobry. Więc i w tym roku takiego posadzimy. On słynął z tego, że podobno ma być bezproblemowy, odporny na zarazy, bezproblemowy również do prowadzenia na zewnątrz. Nie wiem, czy mężuś jakiegoś posadzi poza szklarnią w tym sezonie, bo jednak co w szklarni pod zadaszeniem, to w szklarni. Myślę, że tam lepiej po prostu rosną, a i ta zaraza tak szybko tych pomidorów nie chwyta.
W zeszłym roku mieliśmy kilka krzaczków posadzonych pomidorów na zewnątrz i niestety ta zaraza chwyciła szybciej, bo dwa lata temu nie mieliśmy w ogóle zarazy. A w tym było kilka odmian posadzonych właśnie poza szklarnią i myślę, że ta zaraza szybciej przyszła po prostu do tych pomidorów na zewnątrz, a później wiadomo, szklarnia jest blisko, więc poszło i na pomidory wewnątrz. Ale mimo wszystko pomidorami cieszyliśmy się dosyć długo w zeszłym sezonie. I tak jak mówię, będzie to odmiana Red Pear, pierwsza z nich. I owoce są duże, w kształcie sakiewki, miąższ mięsisty z niewielką ilością nasion, słodki i smaczny. Rzeczywiście miał dużo miąższu, mało pestek, więc ok. Powtarzamy w tym roku tego pomidorka Red Pear. Kolejny, który mężuś wysiał, jest to pomidor y, Oxyhard. Jest to odmiana wysoka do uprawy przy palikach, charakteryzuje się dużą podatnością na zmienność kształtów. Owoce są wyjątkowo duże, barwy malinowej, o doskonałym smaku. I jest to taki pomidor. I trzeci pomidor. Zachciało mi się dla odmiany coś innego, żółtego i będzie pomidor złoty ożarowski. Mieliśmy właśnie dwa lata temu i w tym roku również będzie wysiany ten pomidor. Jest to odmiana wysoka, średnio wczesna, do uprawy przy palikach o dużych, smacznych, złoto-pomarańczowych owocach. Tyle wyczytałam z tyłu na opakowaniu. Termin wysiewu niby to marzec i kwiecień. My zawsze te pomidory wysiewamy, to znaczy mężuś wysiewa je piętnastego lutego. piętnastego marca one są pikowane, a piętnastego kwietnia wsadzamy już do szklarni gotowe sadzonki. Jeżeli chodzi o nasiona, to zaraz Wam pokażę, na co w tym roku się tylko zdecyduję, ale to za momencik przygarnę, bo pomidory wzięłam torebeczki ze sobą, a nasiona będę wysiewać dopiero na początku marca, więc jeszcze chwila czasu na to jest i mam pochowane w szufladzie. Ale za chwilę przejdę do dużego pokoju, pokażę Wam tą roślinę, którą, którą kupiliśmy ostatnio w O B I i później pokażę Wam jeszcze te nasiona kwiatów, które zdecyduję się wysiać w tym roku. Jak wiecie, w zeszłym sezonie wysiałam bardzo dużo tych jednorocznych kwiatów. Podjęłam próbę również z pelargoniami, one mi urosły, ale ja to bardzo niecierpliwa jestem, a w domu miejsca mam jak na lekarstwo, na nasiona. Parapetów wolnych nie mam wcale, więc wiadomo, żeby one nie wyciągały się do góry, nie rosły w górę na łodygach, to potrzebują dużo słońca, a ja tego słońca nie mam dla nasion w naszym mieszkaniu, więc zdecydowałam się na kilka ko- konkretnych kwiatów, które wysieję, ale nie będzie ich za dużo. Pelargonie czy na przykład gazanie, to ja sobie kupię już gotowe, duże sadzonki jakoś na początku maja. Może wytrzymam.
Dobra, zabieram kawę ze sobą do dużego pokoju i idziemy zobaczyć, co to za rośliny mężuś mi kupił. Mamy tą roślinę, którą chciałam Wam pokazać, którą przygarnęliśmy z O B I. Jest to zwykły zamiokulkas, ale jest to już duża roślina. Zapłaciliśmy za nią chyba osiemdziesiąt pięć złotych, o ile dobrze pamiętam, z nowymi przyrostami, gęsta, ogromna, więc naprawdę wpadła nam w oko. Mężusiowi nie dawała spokoju dotąd, dopóki po nią nie wróciliśmy po kilku dniach i nie zamieszkała z nami w dużym pokoju. A jak już jestem w dużym pokoju, to rzut okiem jeszcze Wam zrobię na tą krótką firankę, którą ostatnio zdecydowałam się jednak założyć do okna, bo jakoś tak pusto mi bez tej firanki, łyso, więc firaneczka krótka jest. Jakoś nie bardzo rzucają się w oczy te stoliki dwa, o których Wam mówiłam z Ikea, takie przedłużenie mojego parapetu. Jest piętro za stołem, tuż za stołem i później normalny parapet. Mam nadzieję, że te rośliny na tych stolikach, one zaczną śmigać w górę do słońca. Im szybciej, tym lepiej. Zazieleni się tutaj maksymalnie na wiosnę. Dobrałam doniczki, tak jak wspominałam, teraz wszystkie parapety w mieszkaniu są zaserwowane dla hoi i w pierwszym rzędzie na oknie ustawione są hoje, w drugim rzędzie nieco niżej moje monstery, Thai Constellation i Variegata, bo one potrzebują dużo słońca i sadzonki. Takie postanowiłam, że rzucę tutaj sadzonki roślin z wariegacją. Na stole jest jeszcze bukiet z zeszłego roku suszonych kwiatów z działeczki. Są tutaj i suchotniki, i hortensje. Ja już tęsknię za takimi żywymi kwiatami w donicy, ale jak mam dać te piętnaście złotych, słuchajcie, za bukiet kwiatków, który przetrwa mi zaledwie kilka dni w domu, to ja jednak wolę zainwestować to w jakieś zielone. Tutaj z boku postawiłam y, strelicję, tą Nikolaj, a tam y, widzicie półeczkę jeszcze niżej z książkami. Ta półeczka dolna również jest bardzo praktyczna, bo wykorzystana na książki. W ten sposób to wygląda i tak jak chciałam, w sumie nie zabrało to tak wiele miejsca z tego naszego dużego pokoju, który nie jest wcale taki duży. I jakoś nie bardzo rzucają się te stoliczki w oczy, a roślin może być dzięki temu znacznie więcej bliżej okna. Tutaj mają więcej słońca od strony południowej, ale takiego bardziej rozproszonego, przefiltrowanego trochę i przez firanę.
A tam na zewnątrz, na parapetach wystawiłam dzisiaj y, ciemierniki. One były przez kilka dni y, tutaj w mieszkaniu, bo były spore nocne przymrozki. Temperatura spadała poniżej minus dziesięciu stopni. Ciemierniki zamieszkały w domu, w dużym pokoju, na podłodze były postawione, ale dzisiaj, że świeci ładne słońce, jest temperatura y, obecnie trzy stopnie na plusie, więc je hartuję na parapecie. Wieczorem je pewnie ściągnę. Tutaj plantacja mężusia zasiał również paprykę. Nie wiem, która to, bo ja nie rozróżniam, czy ona już wschodzi, czy nie wschodzi. Tutaj też coś mu wyrasta powolutku. Ja mu tu tego nie tykam. O, tu coś też ma pod folią. W takich spartańskich warunkach, ale coś nie coś mu tutaj rośnie i mam nadzieję, że wyrośnie. Tyle siewek będzie na działkę przygotowanych. Jeszcze tylko zabiorę nasiona kwiatków jednorocznych i pokażę Wam, co ja w tym sezonie będę siać od podstaw. Strelicja, jeden z naszych nowszych tutaj nabytków, wypuszcza nowy liść. Na razie zawinięta jest dokładnie w rulon, ale wygląda na to, że będzie to całkiem duży liść. To skoro już jestem na balkonie, bo przed chwilą przeganiałam gołębia, to jeszcze Wam pokażę tutaj te ciemierniki, jak rosną. One się mają całkiem dobrze, puszczają coraz to nowsze pąki. Tu nawet są dwa nowe przyrosty liście. Tu kolejny kwiatuszek, świeżutki. Tu kolejny ciemiernik również rozwinął kolejnego swojego kwiata. Słońce świeci i nic tutaj nie widzę, czy Wy dobrze to widzicie. Tu też ciemiernik biały fajnie rośnie z nowymi kwiatuszkami i ten również wypuszcza kwiat za kwiatem. O. Zobacz, najświeższe jeszcze nie przybrały takiego charakterystycznego różowego koloru jak ten najstarszy tutaj z nich. A parapet od strony zewnętrznej w dużym pokoju wygląda tak. O, tylko słychać trzepot, jak machają skrzydłami gołębie. Wiosna małymi kroczkami się zbliża. Zobaczcie, tutaj już coś nie coś zaczyna wychodzić z tych donic. Ja nie pamiętam, co tutaj wsadzałam. Będziemy obserwować w miarę upływającego czasu, co tutaj z tej ziemi wyrasta. Jedno jest pewne, są to albo tulipany, albo, co ja tutaj jeszcze wsadzałam? Chyba przebiśniegi, czy krokusy? Tak, krokusy chyba. No moja pamięć już nie pamięta. Wiosna się zbliża małymi kroczkami. Latają, latają w kółko i szukają miejsca na balkonie.
Ale powiem Wam, że tam jeszcze, mimo że choinka, nie wiem czy to dobrze widać, ustrojona jest w bombki, to już nawet ptaki tak ćwierkolą po wiosennemu. Taka to roślina z O B I zamieszkała w domu i myślę, że ta druga zaproponowana przez mojego mężusia również prędzej czy później zamieszka u nas w mieszkaniu i ja nie będę miała nic przeciwko temu. A przy okazji, jak już poszłam po te nasiona do szuflady z moimi kwiatami jednorocznymi, to pokażę Wam jeszcze i paprykę. Jest to papryka ożarowska. Znalazłam wśród tych nasion roślin właśnie tą, którą mężuś posiał. Ma ona duże owoce, jędrny i soczysty miąższ. Mieliśmy ją w zeszłym roku, fajnie krzaczki zaowocowały, więc taka papryka. Tutaj jest informacja, że należy ją sadzić na przełomie marca i kwietnia, ale myśmy też w zeszłym roku w okolicach właśnie połowy lutego ją siali i ona fajnie urosła. Troszkę szybciej żeśmy ją podpędzili niż przepis na opakowaniu. A ogórki pewnie będą te, co w zeszłym roku, czyli wcześnie owocujące. Jest to ogórek oktopus. Wcześnie owocuje i jest odporny na choroby. Bazylia jeszcze też została wysiana, ale z tą to bywa różnie, bo u nas bardzo bazylię lubią ślimaki, więc ona nadaje się tylko do wsadzania do skrzynek. Mieliśmy również koperek posiany w zeszłym roku, ale słuchajcie, tak mszyce obsiadł ten koperek, że mi się tego koperku odechciało, a tyle, ile ja potrzebuję, to sobie już stwierdziłam, że kupię. I nasiona, które będę w tym roku wysiewać, sprawdzone, które bardzo sprawdziły mi się w zeszłym sezonie, jest to cynia. Ja stosunkowo niewielką ilość jej wysiałam w tamtym roku, ale w tym roku będzie jej zdecydowanie więcej, bo kwiaty są piękne. Dokładnie tą cynię wytworną daliową wysiewałam w zeszłym roku. Bardzo ładna wyrosła na działce. I teraz jeszcze wysieję sobie cynię skabiozową. Jest to taka również mieszanka różnych kolorów. Do tego oczywiście będzie i kocanka, tak zwany suchotnik albo nieśmiertelnik. Też będzie zdecydowanie więcej tych suchotników niż w zeszłym roku. Tu przepis na opakowaniu informuje nas, żeby siać na przełomie marca i kwietnia. Ja będę wysiewać na początku marca, już pewnie w przyszłym tygodniu. I mam takie jeszcze półtora opakowania, więc też wykorzystam.
Nowość w tym sezonie będzie to onentek, czyli kosmos. Też mi się te kwiatuszki podobają, więc jakiś skrawek działki, ale muszę zagospodarować i dla onentka. Rezygnuję natomiast, tutaj mam plik takich, o tu mam jeszcze, widzicie, suchotniki, które też sobie odłożę na tą kubkę, na którą mam przeznaczone nasiona do wysiewu. Tu jeszcze mam onentka w takim kolorze żółtym, też bardzo ładny taki jasno, bladożółty kolor. A zrezygnuję z wysiewania astra. Lewkonii w zeszłym roku wsadziłam jakoś marno mi te sadzonki powschodziły, a jak już wzeszły, to wszystko ślimaki zjadły. Gazani też nie będę, to jest gazania? Tak. Też nie będę wysiewać, kupię po prostu gotowe sadzonki. Tu mam aksamitkę. Aksamitka też będzie na ogródku w tym roku, ale sadzoneczki aksamitki gotowe, już kwitnące i tak pięknie się rozrastające na działce są w takich cenach, że ja sobie po prostu kupię gotowe rośliny. Tu miałam jeszcze taką gazanię, bardzo ładne kwiatuszki. Zresztą kto oglądał vlogi z zeszłego roku, to ten wie, że to są sprawdzone też rośliny. Werbenę też miałam nasiona, również nie będę ich siać. Nagietek, szałwia błyszcząca. Również rezygnuję z fiołków wysiewu, no po prostu nie mam w mieszkaniu na te wszystkie rośliny miejsca. Więc daruję sobie. Termin ważności jest do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, do grudnia. Więc niech te nasionka sobie leżą, czekają na lepsze czasy. Pożyjemy, zobaczymy, czy jeszcze je wykorzystam. W tym sezonie, tak jak mówię, stawiam tylko na onentka, na kocankę, czyli na suchotniki, też różnego koloru. Do tej pory mam je w wazonie wysuszone i onentka, więc takie tylko trzy rodzaje roślin będę wysiewać. Z pelargonii też rezygnuję. W zeszłym roku miałam w donicach, długo czekałam, aż zakwitną, pięknie kwitły. Nie mam miejsca w mieszkaniu, żeby po prostu mieć odpowiednią ilość słońca dla nich, żeby mogły sobie swobodnie rosnąć.
Ok, kończę już na dzisiaj. Zabieram się za robienie sosu pieczarkowego, ale to na jutro, bo dzisiaj dzieci zaoferowały swoją pomoc i stwierdzili, że oni zrobią zapiekankę gyros, więc za chwilę wpuszczam ich tutaj do kuchni, a ja sobie będę obierać pieczarki na jutrzejszy sos. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga. Zdradzę Wam tylko, że czekam na rośliny, które zamówiłam. Jest ich bodajże trzy, pięć. pięć, o ile się nie mylę, chociaż mogę się mylić, bo już nie pamiętam, co zamawiałam dokładnie. Ale teraz temperatury były niskie, przesyłki z roślinami zostały wstrzymane. Nie mam podłoża, więc przy okazji zamawiania bigosu nie byłabym sobą, gdybym nie zamówiła jakiejś nowej zielonej do domu. Więc czekam, czekam na realizację tych zamówień roślinnych. Cierpliwie czekam, bo wolę, żeby rośliny bezpiecznie jednak przyszły, nie zahaczyły o te mrozy, które są jeszcze w nocy. W najbliższym czasie pojawiać się pewnie będą vlogi roślinne z tymi zielonymi, które zamówiłam i na które czekam. Więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do oglądania moich vlogów. Dziękuję Wam za dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Papatki.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's trouble.